Kościół katolicki wobec buddyzmu. Autor Anna Mandrela. Wydawnictwo DeReggio. Rok dwa tysiące osiemnasty. Fragment rozdziału czyta Lenka Miller. Krytyka ekumenizmu. Współcześnie niewielu teologów dostrzega, do jakich problemów doprowadził posoborowy ekumenizm, a kolejne publikacje wychwalają współczesny dialog międzyreligijny. Można jednak podać przykłady teologów, którzy wyraźnie nie zgadzają się z posoborowym rozumieniem ekumenizmu. Arcybiskup Marcel Lefebvre nie tylko zauważył tę radykalną zmianę w katolickiej teologii, ale wskazał również na fakt, że zanegowanie absolutnej prawdy i wprowadzenie relatywizmu to założenia, na których opiera się filozofia wroga Kościoła, jakim jest masoneria. Zauważmy jednak, że jeżeli uważnie zgłębimy teksty Soboru Watykańskiego, czy to Gaudium et Spes, czy to Dignitatis Humanae, to odnajdziemy to samo myślenie. Wszyscy razem, wszystkie religie poszukują prawdy. Jak Kościół mógłby twierdzić tego rodzaju rzeczy? Nie jesteśmy w poszukiwaniu prawdy, ale ją posiadamy. Wypowiedzi soborowe służą porozumieniu z wolnomularzami i protestantami, którzy podzielają masońskie teorie wyrażane przez relatywizm. Założone przez arcybiskupa Marcela Lefebvre Bractwo Kapłańskie świętego Piusa Dziesiątego krytykuje współczesny ekumenizm, powołując się na rozumienie prawdy zgodne z filozofią tomistyczną i przedsoborowym nauczaniem Kościoła, a kapłani celebrują msze święte w tradycyjnym rycie.
Bractwo Świętego Piusa Dziesiątego prowadzi działalność misjonarską również w wielu krajach Azji, odrzucając posoborową ideę wspólnego poszukiwania prawdy i skupiając się na nawracaniu do wiary katolickiej. Do autorów, którzy krytykują posoborowy ekumenizm, można zaliczyć także wspomnianego już wcześniej profesora Amerio. W dwa tysiące drugim roku nakładem należącego do Bractwa Świętego Piusa wydawnictwa TeDeum ukazała się w Polsce książka Ekumenizm grzechem przeciwko miłości, w której Romano Amerio i ksiądz Karol Stehlin krytykują posoborowy dialog międzyreligijny. Autorzy stwierdzają, że współczesna idea dialogu przyczyniła się do spadku nawróceń. Jeśli nie traktuje się już nawrócenia za przejście od jednej rzeczy do całkiem innej, za sprawę życia i śmierci dla zainteresowanej osoby, konwersje na katolicyzm mogą tylko spadać. Jeśli z chwilą stania się katolikiem nie zmienia się nic zasadniczego, to nawrócenie jest czymś nieistotnym, a ci, którzy podjęli taki krok, mogą dojść do wniosku, że był on stratą czasu. Należący do Bractwa Świętego Piusa Dziesiątego ksiądz Franz Schmidberger podjął się krytyki deklaracji Nostra Aetate. Jego zdaniem należy zauważyć, że wierzenia buddyzmu stoją w wyraźnej sprzeczności z religią katolicką. Religia katolicka uznaje potrzebę Zbawiciela i Jego łaski, bez której człowiek sam o własnych siłach nie może osiągnąć zbawienia. W buddyzmie natomiast człowiek sam dąży do oświecenia, co jest całkowicie sprzeczne z fundamentami chrześcijańskiej wiary. W dwudziestą piątą rocznicę pontyfikatu Jana Pawła drugiego zwierzchnicy Bractwa Świętego Piusa Dziesiątego wysłali do wszystkich kardynałów analizę destruktywnych dla wiary skutków ekumenizmu. W dokumencie została przedstawiona następująca konkluzja.
Niezależnie od tego, jak bardzo wydaje się na pierwszy rzut oka atrakcyjny oraz jak bardzo widowiskowe i liczne są jego gromadzące tłumy wiernych ceremonie przekazywane za pośrednictwem telewizji, pozostaje faktem, że ekumenizm pogrążył miasto Boże, którym jest Kościół, w ruinach. Dążąc do utopijnego ideału jedności rodzaju ludzkiego, obecny papież nie uświadamia sobie, do jakiego stopnia ten ekumenizm, dla którego tyle pracował, ma charakter rewolucyjny. Wywraca on porządek istnienia z woli Boga.